Akceptacja ciemności. Niezbędny krok do prawdziwego uzdrowienia. Często, myśląc o uzdrowieniu, wyobrażamy sobie ścieżkę nieprzerwanego światła. Podróż pełną jasności, dobrego samopoczucia i pozytywnych myśli. Ale prawdziwe uzdrowienie nie jest takie. Prawdziwe uzdrowienie zaczyna się, gdy zaakceptujesz ciemność w sobie. Nie jako wroga do pokonania, ale jako istotną część twojego człowieczeństwa. Ta ciemność może objawiać się jako strach, gniew, smutek, beznadzieja, poczucie winy. Emocje, które często określamy jako negatywne, niepożądane, których powinniśmy unikać lub szybko zmienić. Jednak to właśnie na tym niewygodnym terytorium znajdują się drzwi do twojej transformacji. Joe Dispenza przypomina nam, że mózg nie rozróżnia tego, czego doświadczamy, od tego, czego unikamy. Każda stłumiona emocja tworzy chemiczny i neuronalny wzorzec, który utrwala się w naszym systemie. Nie wystarczy powtarzać mantr ani pięknych afirmacji, aby go rozpuścić. Prawdziwa alchemia dzieje się, gdy pozwalasz sobie odczuwać i poruszać się w tych głębokich emocjach. Akceptacja ciemności nie oznacza poddania się bólowi ani popadnięcia w poczucie bycia ofiarą. Oznacza to zaprzestanie walki z cieniami, aby móc je zintegrować. Oznacza to uznanie, że cień nie jest wrogiem, ale nauczycielem. Że rany nie są przeszkodami, ale znakami, które prowadzą cię do głębszego zrozumienia. Gabor Mate podkreśla, że dopiero gdy przestaniemy oceniać swój ból, zaczniemy uwalniać się od cierpienia. Kiedy pozwolimy sobie odczuwać smutek bez filtrów i wymówek, ten smutek straci swoją destrukcyjną moc. Kiedy świadomie przyjmiemy swój gniew, ten gniew przekształci się w siłę twórczą. Ale ta głęboka akceptacja jest trudna w świecie, który nieustannie wmawia nam, że musimy być szczęśliwi, pozytywni i odnosić sukcesy. Jesteśmy bombardowani komunikatami, które potępiają wrażliwość i wymagają od nas lśniącej, idealnej wersji siebie. To właśnie tutaj duchowe samooszukiwanie się znajduje swoje siedlisko. Wygodniej jest ukryć smutek fałszywymi uśmiechami, łatwiej jest ukryć gniew pod hasłami bezwarunkowej miłości, bardziej popularne jest udawanie wewnętrznego spokoju, gdy szaleje wewnętrzna burza. Jednak w tym przebraniu doskonałości gubi się istota uzdrowienia. Bo uzdrowienie nie polega na udawaniu, że wszystko jest w porządku, ale na odwadze, by spojrzeć na to, co boli, poczuć to, co przeraża, przyznać się do tego, co stłumiliśmy. Uzdrowienie to radykalny akt miłości do siebie. To powiedzenie swoim ranom: widzę cię. Akceptuję cię. Szanuję cię. To pozwolenie ciemności stać się światłem w swoim czasie i na swój własny sposób. Oddychaj głęboko. Poczuj w swoim ciele, czy są jakieś emocje, których unikałeś.
Nie po to, by siebie osądzać czy zmieniać, ale by obserwować je z czułością. Bo to pierwszy krok do uwolnienia się. Kiedy zaczynasz akceptować swoją ciemność, zaczynasz odzyskiwać swoją moc. Nie moc opartą na zaprzeczaniu swojej wrażliwości, ale na uznaniu, że prawdziwa siła rodzi się z autentyczności. To ścieżka, która prowadzi cię poza powierzchowne, pozytywne myślenie. Ścieżka, gdzie światło i cień współistnieją w równowadze, gdzie twoje pełne człowieczeństwo jest mile widziane, gdzie uzdrowienie nie jest odległym celem, ale żywym doświadczeniem w każdej chwili. Dziękuję, że dołączyłeś do mnie w tej podróży. Dziękuję, że otworzyłeś się na prawdę swojego bytu, ze wszystkim, co się z tym wiąże. Pamiętaj, w głębokiej akceptacji swojej ciemności znajdziesz klucz do autentycznego i trwałego uzdrowienia.